Zbyt mocno skupiacie się na pieniądzach. Zamknięci, nie widzicie świata na zewnątrz. Nie cieszycie się nim, nie doceniacie. Liczycie tylko kolejne złote monety, które wytapiacie. To nie jest dobra droga. Ziemia pod wami już płonie jak ten okręt. Wy nie widzicie istoty rzeczy. Nie widzicie celu waszego istnienia, życia. Patrząc na te pieniądze, patrzycie w złym kierunku. Ciężko pracujecie, by spełnić swoje cele, marzenia, by kupić wszystko to, czego potrzebujecie. Ale nie są to przemyślane decyzje. Wy do końca nie wiecie, czego chcecie i czego potrzebujecie. Po prostu macie listę rzeczy, które chcecie zrobić, kupić, ale czy one są potrzebne, czy dadzą wam szczęście, tego nie wiecie. Tu jest dylemat, kłótnia z duszą o to, co ma wartość, a co nie ma. Powinniście coś wytwarzać, skupić się na sobie, na swoim wnętrzu, na swoich pasjach i coś tworzyć pod natchnieniem duszy, tworzyć coś, co da wam ogromną radość, coś od siebie. Wy nie macie kupywać czegoś, co ktoś wytworzył, tylko sami macie wytwarzać. No właśnie. Twórcy działają zawsze pod natchnieniem duszy i ta dusza tutaj się pojawia. Poprzez twórczość, pasję dochodzicie do duszy, do kontaktu z duszą, a ta dusza namawia was do tego, byście założyli własną działalność, byście zaczęli wytwarzać pod jej natchnieniem piękne rzeczy, realizować wasze pasje za pieniądze w ramach własnej działalności. Popatrzcie, medytacja, spokój, wyciszenie, tak będziecie kontaktować się z waszą duszą, tak będziecie łapać natchnienie od niej. A droga duszy to droga miłości, to droga spełnienia, droga szczęścia, więc gdy wejdziecie już na drogę duszy, spotkacie miłość. Panowie spotkają swoje królowe miłości, a panie swoich królów miłości. Krocząc drogą duszy, nie będzie już przeciwwskazań do tego, byście mogli wchodzić w szczęśliwe związki.